Blada jak ściana córka Kołaczkowskiej ledwo stała na nogach. Nagle wykonała taki gest. Śmierć Joanny Kołaczkowskiej wstrząsnęła całym krajem. Z odejściem artystki kabaretowej wciąż nie mogą pogodzić jej najbliżsi oraz wierni fani. dwudziestego ósmego lipca odbyło się uroczyste, ostatnie pożegnanie członkini kabaretu Hrabi. Joanna Kołaczkowska zmarła przez ciężką chorobę. Joanna Kołaczkowska to ikona polskiej sceny kabaretowej, która przez lata zachwycała i bawiła do łez. Jej występy zapisały się w historii, a użyte przez nią teksty na stałe weszły do mowy potocznej. Doczekała się niezliczonej ilości fanów, którzy wyczekiwali jej kolejnych występów. Wspierali artystkę również w walce z podstępną chorobą. trzeciego lipca, na prośbę bliskich, cały kraj trzymał za nią kciuki i się modlił. Koledzy z kabaretu Hrabi poprosili, by wszyscy o godzinie dwunastej zatrzymali się na moment i wysłali dobrą energię Asi. Niestety w nocy z szesnastego na siedemnastego lipca doszło do najgorszego. Joasia odeszła w wieku pięćdziesiąt dziewięć lat, przegrywając walkę z nowotworem mózgu. Z ogromnym bólem i smutkiem zawiadamiamy, że odeszła Joanna Kołaczkowska. Nasza Asia. Przyszło jej zmierzyć się z najgorszym i najbardziej agresywnym przeciwnikiem. Walczyła dzielnie, z godnością, z nadzieją. My razem z nią. Wyczerpaliśmy niestety wszystkie dostępne formy leczenia. Wierzyliśmy w cud. Cud nie nastąpił. Asia odeszła spokojnie, bez bólu. W otoczeniu najbliższych i przyjaciół, wśród tych, których kochała i którzy kochali ją bezgranicznie, przekazano. Pogrzeb Joanny Kołaczkowskiej. Msza żałobna ku pamięci Joanny Kołaczkowskiej rozpoczęła się dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie jedenastej w kościele pod wezwaniem Karola Boromeusza na Powązkach. Półtorej godziny później zaplanowano świecką uroczystość w sali Powązki Wojskowe. Aktorka spocznie na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie. Rodzina już wcześniej poprosiła, by nie kupować kwiatów i wieńców, a w zamian wesprzeć fundację.
Asia nie przepadała za patosem i wieńcami. Zamiast kwiatów, jeśli czujecie taką potrzebę, spełnijcie jej wolę i wesprzyjcie Fundację Avalon. Fundacja Avalon, bezpośrednia pomoc niepełnosprawnym. Numer konta sześćdziesiąt dwa tysiące sześćset tysiąc dwieście osiemdziesiąt sześć zero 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 trzy zero zero trzy jeden osiem tysięcy sześćset czterdzieści dwa sześć tysięcy jeden. Tytuł wpłaty, Cukier, dziewięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dwa. Córka Joanny Kołaczkowskiej na pogrzebie mamy. Tuż przed ceremonią pożegnalną pod kościołem zaczęły zbierać się tłumy żałobników. Wśród nich dało się zauważyć córkę Joanny Kołaczkowskiej, która czule witała się z Dariuszem Kamysem, członkiem kabaretu Hrabi. Dariusz jest częścią rodziny Joanny Kołaczkowskiej, bowiem prywatnie jest mężem jej siostry. Na twarzach żałobników tuż przed ceremonią rysowała się pusta, żal i ogromny.